Witamy na kanale Na Linii Życia. Czy potrafisz w sobie wyobrazić ciszę, która trwa 18 lat? Nie taką, którą znasz z pustego domu. Mówię o ciszy absolutnej, w której zapominasz brzmienia własnego imienia. W 1835 roku pewna kobieta została porzucona na wyspie San Nicolas. Bez jedzenia, bez broni, bez nadziei. Świat o niej zapomniał, ale ona nie umarła. Zbudowała dom z kości wielorybów i stała się królową samotności. Oto historia Juany Marii, kobiety, której wola przetrwania zawstydziła cywilizację. Zanim jednak zrozumiemy, jak przetrwała, cofnijmy się do dnia, w którym jej świat się skończył. Jest połowa listopada 1835 roku. Powietrze pachnie solą i nadchodzącym sztormem. Wyspa San Nicolas, położona 60 mil od stałego lądu, nigdy nie była rajem. To surowy, smagany wiatrem placowych, gdzie drzewa nie rosną, a wiatr potrafi zerwać skórę z twarzy. Ale dla plemienia Nicoleño to był dom. Dom, który właśnie zmieniał się w pułapkę. Na horyzoncie pojawia się szkuner o nazwie Peor es Nada. To meksykański statek, którego nazwa brzmi jak ponury żart losu. Lepsze to niż nic. Jego misja jest teoretycznie humanitarna. Misjonarze z Santa Barbary zdecydowali, że resztka plemienia Nicoleño, zdziesiątkowana przez lata brutalnych najazdów rosyjskich łowców futer i choroby przywleczone z lądu, musi zostać ewakuowana. Z dumnego narodu zostało zaledwie kilkadziesięciu osób. Cienie dawnej potęgi. Ewakuacja jednak nie przebiega spokojnie. To nie jest zorganizowane wejście na pokład, to ucieczka. Niebo ciemnieje z minuty na minutę. Kapitan Charles Hubbard patrzy z niepokojem na barometr. Ciśnienie spada gwałtownie. Nadchodzi sztorm, który może roztrzaskać je do drewnianą łupinę o ostre skały otaczające wyspę. Nie ma czasu na sprawdzanie listy obecności. Nie ma czasu na pożegnania. Wszyscy na pokład, natychmiast, krzyczą marynarze, wpychając przerażonych tubylców do szalup. Fale są już tak wysokie, że woda wlewa się do małych łódek. Kobiety płaczą, dzieci krzyczą, mężczyźni próbują ratować resztki dobytku. Panuje absolutny chaos. W tym zamieszaniu, w tym piekielnym kotle w strachu i pośpiechu rozgrywa się dramat, który zmieni historię. Według jednej z relacji, kiedy ostatnia szalupa odbija od brzegu, młoda kobieta stojąca na pokładzie statku orientuje się, że czegoś brakuje. A tak naprawdę kogoś. Jej dziecka.
Macierenka intuicja działa szybciej niż rozsądek. Nie kalkuluje, nie pyta o pozwolenie. Rzuca się do lodzonej wody. Płynie wpław w stronę oddalającego się brzegu, walcząc z falami, które chcą ją zmiażdżyć. Inna wersja, bardziej prozaiczna, ale równie przerażająca. Mówi, że po prostu została na brzegu, że w zamieszaniu ktoś pomyślał, że wsiadła do innej łodzi, że kapitan, widząc nadchodzącą ścianę deszczu i wiatru, wydał rozkaz podnieść kotwicę, nie licząc głów. Statek rusza, żagle łapią wiatr. Por es Nada ucieka przed żywiołem, zostawiając za sobą wyspę, która znika w mgle i deszczu. Na pokładzie, gdy emocje nieco opadną, ktoś w końcu zadaje to pytanie. Gdzie ona jest? Kapitan Hubbard chce zawrócić. Próbuje. Ale ocean mówi nie. Sztorm jest tak zagniecony, powrót w tej chwili oznaczałby śmierć dla wszystkich na pokładzie. Obiecują sobie, wrócimy po nią. Jak tylko pogoda się poprawi, wrócimy. To kłamstwo, którym uspokajają sumienia. A na brzegu? Wyobraźcie sobie ten moment, ten jeden konkretny moment, w którym ona staje na mokrym piasku. Woda ścieka z jej włosów, zimno przenika do kości. Patrzy na horyzont, widzi biały żagiel, który staje się coraz mniejszy, mniejszy, aż w końcu jest tylko białą kropką, a potem znika. Zostaje tylko szum fal. Rozgląda się dookoła. Wioska jest pustka. Ogniska dogasają, wiatr hula między opuszczonymi szałasami. Nie ma nikogo. Jest absolutnie, totalnie sama. Pierwsza noc musiała być najgorsza. Strach nie przed śmiercią, ale przed tym, co czui się w ciemności. Na wyspie żyją dzikie psy, zdziczałe bestie, które kiedyś służyły ludziom, a teraz polują na wszystko, co się rusza. Są głodne, czują zapach samotności. Ona nie ma broni, nie ma ognia. Siada na ziemi, obejmuje kolana i patrzy w ciemność. Wtedy jeszcze wierzy, że wrócą, że to kwestia dni, może tygodnia. Nie wie, że statek Por es Nada zatonie niedługo później u wejścia do portu w San Francisco. Nie wie, że nikt nie zorganizuje wyprawy ratunkowej, bo nikt nie chce płacić za ratowanie jednej dzikiej kobiety. Nie wie, że właśnie zaczęła się jej 18-letnia odysea. Większość z nas w takiej sytuacji poddałaby się rozpaczy. Położyłaby się na piasku i czekała na koniec. Ale ona była z rodu Nicoleño. Miała w sobie twardość skał, na których się urodziła. Kiedy słońce wstało następnego dnia, wstała i ona. Otarła les i podjęła decyzję. Nie umrę tutaj. Ale przetrwanie na San Nicolas to nie zbieranie kokosów na rajskiej plaży. To brutalna walka o każdą kalorię, o każdą kroplę słodkiej wody. To jest wyspa, na której nie ma drzew, żeby budować dom. Więc co zrobiła?
Spojrzała na plażę. Leżały tam gigantyczne, wybielone przez słońce kości wielorybów, żebra wielkie jak łuki gotyckiej katedry. Jeśli nie mam drewna, pomyślała, zamieszkam wewnątrz bestii. Tak rozpoczął się proces transformacji. Z przerażonej ofiary losu w niekontestowaną władczynię wyspy. Ale zanim zbuduje swój dom z kości, musi przetrwać pierwsze mordercze tygodnie. Musi nauczyć się zabijać, by żyć.
Pierwsze tygodnie to czas, w którym człowiek albo umiera, albo adaptuje się do nowej, brutalnej rzeczywistości. Juana Maria nie miała luksusu żałoby. Musiała działać. Jej największym wrogiem nie był głód. Ocean był pełen życia, ale zimno. Pacyfik w tym rejonie nie jest ciepłym, tropikalnym morzem. Wiatry wiejące z północy niosą ze sobą chłód Alaski. Nocami temperatura spada drastycznie. Bez schronienia hipotermia zabiłaby ją szybciej niż brak jedzenia. Większość ludzi szukałaby jaskini, ale jaskinie na San Nicolas są wilgotne, zalewane przez przypływy i pełne zdradliwych osuwisk. Ona potrzebowała twierdzy. Miejsca, które ochroni ją przed wiatrem i przed zdziczałymi psami, które każdego dnia podchodziły coraz bliżej, wyczuwając jej obecność. Spojrzała na plażę usłaną szczątkami morskich gigantów. Dla nas kości wieloryba to muzealny eksponat. Dla niej stały się budulcem. Z nadludzkim wysiłkiem przyciągnęła wielkie, wygięte w łuk żebra wieloryba na wybrane miejsce, osłonięte od wiatru zagłębienie terenu. Wbiła je w ziemię, tworząc szkielet swojego nowego domu. To była genialna inżynieria. Kości były elastyczne, wytrzymywały napór wichury, który połamałby sztywne drewno. Szczeliny wypełniła mchem, trawą i skórami fok. W ten sposób stworzyła coś więcej niż szałas. Stworzyła sanktuarium. Wewnątrz, otoczona żebrami bestii, była bezpieczna. Ale dom to nie wszystko. Jej ubrania, te, w których uciekła ze statku, dawno zamieniły się w strzępy. Musiała stać się krawcem. Ale z czego szyć na wyspie bez bawełny i lnu? Odpowiedź latała nad jej głową. Kormorany. Tysiące czarnych ptaków o gęstych, wodoodpornych piórach. Juana Maria opracowała metodę ich łapania. Nocą, gdy ptaki spały na skałach, zakradała się bezszelestnie. Z ich skór, nie skubiąc piór, uszyła suknię. To nie było prymitywne okrycie jaskiniowca, to było dzieło usztki. Pióra układała tak, by woda spływała po nich jak po dachu. Suknia sięgała do kostek, chroniąc ją przed wiatrem i zimnem. Jako nici używała ścięgien fok, które godzinami żuła i skręcała, by nadać im elastyczność. Igły zrobiła z kości skrzydeł ptaków i kolców jeżowców.
Kiedy po latach ją odnaleziono, ta suknia wciąż budziła podziw swoją konstrukcją i pięknem. Była dowodem na to, że Juana Maria nie tylko przetrwała, ona zachowała godłość. Kolejnym wyzwaniem była woda. Na San Nicolas nie ma rzek. Są tylko okresowe strumienie, które wysychają latem. Jak przeżyć? Musiała stać się hydrologiem. Znalazła naturalne zagłębienia w skałach, w których gromadziła się deszczówka. Ale woda w nich szybko gniła. Co zrobiła? Uszczelniła plecione kosze asfaltem naturalnym, gęstą czarną mazią wypływającą ze szczelin w ziemi na wyspie. Stworzyła wodoszczelne butelki, w których mogła przechowywać zapasy wody na czas suszy. Wiedziała, że jeden błąd, jedno zaniedbanie w gromadzeniu wody oznacza śmierć w męczarniach. Jedzenie było wszędzie, ale trzeba było je zdobyć. A balony, wielkie, mięsiste małże przyczepione do skał pod wodą, foki wylegujące się na plażach, ryby w zatokach. Juana Maria nie miała metalowych noży. Musiała wrócić do epoki kamienia. Ze skał wulkanicznych łupała ostrza. Z kości robiła haczyki na ryby. Stała się drapieżnikiem. Musiała. Wyobraźcie sobie drobną kobietę, która z kamiennym nożem w ręku podkrada się do foki ważącej 100 kilogramów. Jeden błąd i zwierzę może ją zmiażdżyć lub dotkliwie pogryźć. A rana na tej wyspie, bez antybiotyków, oznacza gangrenę i śmierć. Każde polowanie było ryzykiem, każdy posiłek był wywalczony. Ale fizyczne przetrwanie to tylko połowa sukcesu. Człowiek jest zwierzęciem stadnym. Nasz mózg potrzebuje innych ludzi jak tlenu. Izolacja to trucizna, która powoli sączy się do umysłu. Halucynacje, rozmowy z samym sobą, utrata poczucia czasu. Jak Juana Maria walczyła z tym demonem? Nie pozwoliła sobie na bezczynność. Każda chwila była wypełniona pracą. Jeśli nie polowała, to naprawiała szałas. Jeśli nie naprawiała szałasu, to pletła kosze. Jeśli nie pletła koszy, to polowała muszle, robiąc z nich ozdoby. Tak, ozdoby. Dla kogo? Przecież nikt ich nie widział. Robiła je dla siebie, żeby pamiętać, że jest człowiekiem, że potrafi tworzyć piękno, a nie tylko zabijać, by przeżyć. Wieczorami, gdy wiatr łył w szczelinach jej domu z kości, śpiewała. Śpiewała pieśni swojego ludu, głośno, żeby zagłuszyć ciszę, żeby duchy przodków wiedziały, że ona wciąż tu jest, że ostatnia z Nicoleño wciąż oddycha.
Mijały lata. Pory roku zmieniały się w cyklu, który znała na pamięć. Jej skóra pociemniała od słońca i wiatru. Jej dłonie stały się twarde jak korzenie drzew. Przestała liczyć dni. Czas stał się płynny. Był tylko wschód i zachód słońca, przypływ i odpływ, głód i sytość. Stała się częścią wyspy, ale w głębi serca, gdzieś pod warstwami twardej skóry i piór kormoranów, wciąż tliła się nadzieja. Każdego ranka wychodziła na najwyższy klif i patrzyła na wschód, tam, gdzie zniknął statek. Czekała przez 18 lat, aż w końcu pewnego dnia horyzont przestał być pusty.
Myślicie, że przez 18 lat była na wyspie zupełnie sama? Że nikt tam nie przybijał? Błąd. Wyspa San Nicolas była bogata w wydry morskie. Ich futra były cenniejsze niż złoto. Co kilka lat na horyzoncie pojawiały się statki. Rosyjskie, aleuckie, amerykańskie. Dla Juany Marii nie był to widok niosący nadzieję. To był widok niosący śmierć. Pamiętała, co ci ludzie zrobili jej plemieniu. Pamiętała gwałty, morderstwa i rzeź, która przetoczyła się przez wyspę dekadę wcześniej. Wiedziała, że jeśli ją znajdą, nie uratują jej. Skrzywdzą ją, a potem zabiją. Więc stała się duchem. Opanowała sztukę bycia niewidzialną. Kiedy widziała żagiel na horyzoncie, natychmiast niszczyła swoje tymczasowe obozowiska na plaży. Zasypywała ślady stóp, cofając się tyłem do wody, by fale zmyły dowody jej istnienia. Przenosiła się do jaskiń położonych wysoko na klifach, do których dostęp był możliwy tylko dla kogoś, kto znał każdy kamień na tej wyspie. Siedziała tam dniami, bez ruchu, obserwując obcych przez szczeliny w skale. Widziała ich ogniska, słyszała ich śmiechy i pijackie śpiewy. Czuła zapach pieczonego mięsa, który drażniła jej nozdrza, ale nie odważyła się zejść. To były najtrudniejsze momenty. Być tak blisko ludzi, słyszeć ludzki głos po latach ciszy, a jednocześnie wiedzieć, że ten głos oznacza zagrożenie. Raz była o krok od wpadki. W 1850 roku, 3 lata przed ostatecznym ratunkiem, na wyspę przybył lowca, Thomas Jeffries. Znalazł coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Świeże ślady stóp na piasku. Były małe, ludzkie. Jego ludzie zaczęli przeszukiwać wyspę. Byli blisko. Juana Marii leżała wtedy w płasko w wysokiej trawie, zaledwie kilka metrów od nich. Wstrzymywała oddech. Serce waliło jej jak młot. Gdyby jeden z nich spojrzał w lewo, historia skończyła się inaczej. Ale nie spojrzał. Uznali, że ślady są stare, albo że to gra światła.
Odeszli. Gdy ich statek odpłynął, Juana Marii wyszła z ukrycia. Była bezpieczna, ale to wydarzenie zmieniło ją jeszcze bardziej. Stała się jeszcze bardziej ostrożna. Zrozumiała, że jest zwierzyną łowną we własnym domu. Te lata w ukryciu wyostrzyły jej zmysły do granic ludzkich możliwości. Słyszała zmianę wiatru, zanim ta nastąpiła. Wyczuwała deszcz na godziny przed pierwszą kroplą. Zaczęła też tworzyć, może ze strachu, może z potrzeby zostawienia po sobie śladu. Na wielobieżych kościach i płaskich kamieniach zaczęła ryć znaki. Linie, kropki, proste symbole. Co one oznaczały? Czy był to kalendarz, w którym odliczała lata samotności? Czy może list do syna, którego straciła? A może mapa dla bogów, żeby wiedzieli, gdzie ją znaleźć, gdy umrze? Nigdy się tego nie dowiemy. Ale te nacięcia są dowodem na to, że jej umysł wciąż pracował, że nie stała się dzikim zwierzęciem. Wciąż była człowiekiem, który próbował nadać sens swojemu cierpieniu. W międzyczasie, na stałym lądzie, legenda o samotnej kobiecie zaczęła żyć własnym życiem. Marynarze opowiadali w tawernach Santa Barbary o tajemniczej zjawie, którą widzieli przez lunetę, o kobiecie, która biega po klifach szybciej niż koza i znika w mgnieniu oka. Dla nich była ciekawostką, potworem z Loch Ness. Dla niej każdy dzień był walką o to, by nie zostać wykrytą. Ale czas płynął. Juana Marii starzała się. Jej ciało, choć zahartowane, zaczynało odmawiać posłuszeństwa. Zimy wydawały się zimniejsze, podejścia na klify bardziej strome. Wiedziała, że nie będzie mogła uciekać wiecznie. I teraz, w 1853 roku, na horyzoncie pojawił się statek kapitana George'a Nidevera. Tym razem nie przypłynęli tylko po futra. Przypłynęli po nią.
Lipiec 1853 roku. George Nidever to nie był zwykły łowca. Był uparty. Słyszał plotki i postanowił, że nie opuści San Nicolas, dopóki nie rozwiąże zagadki. Zabrał ze sobą tropicieli, Indian z lądu, którzy potrafili czytać ziemię jak otwartą księgę. Zaczęło się polowanie, ale tym razem nie na foki. Znaleźli pierwszy ślad, koszyk ze strawy, mistrzenie upleciony, ukryty w krzakach. W środku były pióra i kościane igły. Ona tu jest, powiedział Najdewer, i jest blisko. Dla Juany Marii to były dni terroru. Widziała ich. Widziała, jak systematycznie przeceszują wyspę sektor po sektorze. Zacieśniali pętle.
Tym razem nie uciekała do jaskiń. Była zmęczona. Miała około 50 lat, 18 lat spania na ziemi, jedzenia surowego mięsa i picia zastałej wody zrobiło swoje. Może w głębi duszy chciała zostać znaleziona. Może samotność stała się cięższa niż strach przed śmiercią. Trzeciego dnia poszukiwań jeden z ludzi Najdewera, Karl Dittmann, zauważył ruch na wzgórzu. Podeszli cicho. I wtedy ją zobaczyli. Siedziała w swoim szałasie z kości wieloryba. Była odwrócała plecami do wiatru, obierała kawałek foczego tłuszczu. Jej suknia z piór kormoranów lśniła w słońcu. Obok niej siedział pies, potomek tych dzikich bestii, które kiedyś chciały ją zjeść, a które ona oswoiła. To był moment prawdy. Mężczyźni wstrzymali oddech. Spodziewali się, że ucieknie, że rzuci się na nich z nożem, że zacznie krzyczeć. Ale Juana Maria zrobiła coś, co wprawiło ich w osłupienie. Podniosła wzrok, spojrzała im prosto w oczy i uśmiechnęła się. Wstała powoli, z godnością królowej przyjmującej poselstwo. Gestem ręki zaprosiła ich do swojego domu. Podała im pieczone korzenie, które przygotowała. Zaczęła mówić. Jej głos był chrapliwy, nieużywany od lat, ale melodyjny. Śpiewała słowa w języku, który dla nich był bełkotem, ale dla niej był modlitwą powitalną. W tym momencie pękła bariera strachu. Najdewer podszedł do niej. Nie jako łowca, ale jako człowiek. Zrozumieli się bez słów. Ona wiedziała, że to koniec jej samotności. On wiedział, że stoi przed kimś niezwykłym. Zgodziła się pójść z nimi. Zabrała tylko swoje najcenniejsze skarby: kościane igły, koszyk na wodę i głowę psa, którą wyrzeźbiła z kamienia. Gdy wchodziła na pokład statku, nie oglądała się za siebie. Zostawiła dom z kości, zostawiła groby przodków, zostawiła 18 lat swojego życia. Wierzyła, że płynie do domu, do swoich ludzi, którzy, jak myślała, czekają na nią na lądzie. Nie wiedziała, że wszyscy już dawno nie żyją.
Przybycie do Santa Barbary było sensacją. Gazety pisały o dzikiej kobiecie. Ludzie tłoczyli się pod domem Najdewera, żeby ją zobaczyć. Juana Maria była zachwycona. Tańczyła dla gości, śpiewała swoje pieśni, których nikt nie rozumiał, ale które wszystkich wzruszały.
Z fascynacją dotykała koni, których nigdy wcześniej nie widziała. Jadła owoce, chleb, słodycze. Wyglądała na szczęśliwą. Ale to była iluzja. Jej organizm, przystosowany do surowej diety składającej się z tłuszczu, ryb i korzeni, doznał szoku. Cywilizowane jedzenie, które miało być nagrodą, stało się trucizną. Zaczęła chorować. Najpierw bóle brzucha, potem gorączka. Słabła z dnia na dzień. Zaledwie 7 tygodni po tym, jak zeszła z pokładu statku, Juana Maria leżała na łożu śmierci. 7 tygodni! Przetrwała huragany, przetrwała trzęsienia ziemi, przetrwała głód, pragnienie i samotność, która zabiłaby większość z nas. A zabiła ją nasza troska, nasze jedzenie, nasz świat. Przed śmiercią została ochrzczona. Nadano jej imię Juana Maria. Jej prawdziwe imię, to które nadała jej matka i to, którym zwracała się do oceanu przez 18 lat, odeszło wraz z nią. Została pochowana w grobowcu rodziny Nideverów. Jej suknia z piór została wysłana do Watykanu jako dar, ale zaginęła w podróży. Przepadła, tak jak jej historia. Czego uczy nas los samotnej kobiety z San Nicolas? Że ludzka wola przetrwania nie ma granic, że jesteśmy w stanie znieść więcej, niż nam się wydaje. Ale uczy nas też pokory. Juana Maria zbudowała dom z kości i przeżyła w nim jako królowa. My zabraliśmy ją do pałacu i niechcący ją zabiliśmy. Czasami ratunek wcale nie jest ratunkiem. Czasami to właśnie samotność jest tym, co trzyma nas przy życiu. Jeśli kiedyś staniecie na brzegu Pacyfiku i usłyszycie wiatr wiejący od strony wysep, wsłuchajcie się dobrze. Legenda mówi, że to nie wiatr. To Juana Maria, śpiewająca swoją pieśń powitalną. Pieśni, której słów już nikt nie rozumie.